dziewiątego października. Boże mądre miłosierdzie. My zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego. Dla Żydów wprawdzie zgorszenie, a dla pogan głupstwo. Natomiast dla powołanych i Żydów, i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Pierwszy Koryntian jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Ponad przerażającą wiadomością, że zasłużyliśmy na potępienie od naszego Stwórcy i że On jest zobowiązany przez sprawiedliwy charakter, aby zachować wartość swojej chwały przez wylanie wiecznego gniewu na nasz grzech, ponad tym mamy wspaniałą nowinę Ewangelii. Jest to prawdą, której nikt nigdy nie jest w stanie poznać z natury. Prawda Ewangelii musi być opowiadana sąsiadom, głoszona w kościołach i przekazywana przez misjonarzy. Dobrą nowiną jest to, że sam Bóg ustanowił sposób, w jaki może zaspokoić wymagania Jego sprawiedliwości, nie potępiając całej rasy ludzkiej. Piekło jest jednym ze sposobów, aby rozliczyć się z grzesznikami i zachować Jego sprawiedliwość. Lecz istnieje też inny sposób. Bóg zapewnił inną drogę. Jest nią Ewangelia. Boża mądrość ustanowiła sposób, w jaki Boża miłość może nas zbawić od Bożego gniewu bez naruszenia Bożej sprawiedliwości. Oto Ewangelia. Pozwól, że powiem to jeszcze raz powoli. Boża mądrość ustanowiła sposób, w jaki Boża miłość może nas zbawić od Bożego gniewu bez naruszenia Bożej sprawiedliwości. A jak ta mądrość się objawiła? W śmierci Bożego Syna za grzeszników. My zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Pierwszy Koryntian jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Śmierć Chrystusa jest Bożą mądrością, przez którą Boża miłość zbawia grzeszników przed Bożym gniewem, jednocześnie podtrzymując i dowodząc Bożej sprawiedliwości w Chrystusie.